M G N najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Witam wszystkich, Hubert Mściwujewski i dzisiaj ze mną Maciej Wiewiórka. Siema, stary Wiewiór.
Bardzo mi miło, to ja.
E, Maćku, pierwszy chyba wywiad ogólnie taki po walce, tak mi się wydaje. E, I zaczniemy od, tak, i zaczniemy od tego, jak ogólnie po pojedynku, jak emocje, już ten cały kurz wojenny opadł.
Taki na spokojnie, tak. Wszystko dobrze. Na, na spokojnie to troszeczkę tych kontuzji się trafiło, no ale teraz dochodzę i to jesteśmy właśnie w klubie, gdzie będzie można po prostu sobie zacząć ćwiczyć. Hmm.
Jakie miałeś kontuzje?
Znaczy,
Wy, wy tam bardzo króciutko walczyliście.
ale ja nie złapałem kontuzji na, na walce, tylko złapałem kontuzję na ćwiczeniu, po prostu za stary zgret byłem i wszedłem za ostro po prostu w ćwiczenia i nie wiedziałem, że mój organizm tak słabo to znosi, nie?
A, okej.
I po prostu łapałem, naderwa, nadrywałem sobie mięśnie przede wszystkim, nie? Gdzieś tam po więzie w żebrach i to było dosyć uciążliwe.
Mocno bije Muran?
No, nie mam jeszcze skali odniesienia, bo to jest pierwszy gość, z którym się biłem. No, przewrócił <laughs> mnie. Nie wiem, czy to bolało, ale leżałem na glebie. Czy jestem po prostu za, za chucherkowaty, czy Muran wali mocno, ale na glebie byłem. Także jeżeli to jest punkt, to tak, to <laughs> mocno wali. Już jak mówił, nie masz się czego bać. Pozdrawiam, Pawle. <laughs> Nie, nie masz się czego bać. Muran nie bije. No tak, nie bije. Nie zadaje.
Tak ci mówił Jóźwiak?
<laughs> Tak, przed wejściem. Nie za, Muran nie zadaje ciosów. No nie zadawał. Być może, że po prostu e, za, stałem za zbyt ten, zbyt chwiejnie i nie, nie robiłem uników, ale jak dost-, wyłapałem na, na mordę, no to poleciałem. No to było widać.
Ty masz ten niebieski pas B J J, czy nie? Bo już legendy krążą na ten temat.
No jesteśmy tutaj, gdzie go zdobędę, no ale to na razie nie.
Nie masz. No to skąd w ogóle takie informacje się pojawiły w sieci, że ty jesteś niebieskim pasem?
Nie mam, nie mam. Być może, że nawet, że to by się potwierdzało, że Jacek Murański nie chciał tej walki, bo to było chyba jednak, za, można by stwierdzić, że za zastępstwo, że był inny rywal i Jacek prawdopodobnie nie chciał walczyć z jakimś tam lamusem, którym się okazałem i, i gdzieś mog-, mogło paść takie stwierdzenie, że ja mam niebieski pas B J J, że jestem...
Ale że organizacja to wymyśliła, czy jak?
Nie wiem, ja nie wnikam w to, tylko Murant mówił, że miał takie informacje, że ja mam niebieski pas B J J. No nie, nie miałem go, ale jesteśmy w dobrym miejscu, żeby go zdobyć, bo to jest klub Hasta la Vista.
Tak.
Pozdrawiam.
Dziękujemy też za gościnę, naprawdę dobre jedzenie było, bo zjadłem obiad, lunch.
No to cieszę się, no bardzo dobrze, to, to taki miał być układ, że wpadasz, zjesz sobie e, przerywnik i lecimy dalej. To znaczy ja ćwiczę w Bonsaju, kompleks to Hasta la Vista. I jeszcze mnie nie było na treningu, żeby nie było. Jak trener mnie zobaczy, to się zdziwi lekko.
Tak jak Amadeusz i trener Okniński. Jak się widzą, no to są obaj zdziwieni.
No, no trzeba iść, tak, trzeba iść w ślady, kurde, tych populistów największych, nie? Znaczy ja nie mówię o trenerze, tylko mówię o tym drugim.
Maćku, co dalej? Zostajesz w tych flikach czy nie? Yy, kontrakt z Prime'em, aktywny, nieaktywny, trochę informacji dla naszych widzów.
No tak z tego, co Filip wspominał, bo to on to ogarniał, ja po prostu zdałem się na niego, żeby robił najlepszą robotę, skoro jest profesjonalistą, to mój kontrakt nie jest aktywny, znaczy był na jedną walkę. Zresztą to jest logiczne, dlatego że ja w swoim spektrum jakby mam, mam starsze osoby, podejrzewam, że też jakiegoś trash talku bym nie chciał robić i dlatego gdzieś tam jestem chyba wolnym zawodnikiem na giełdzie, ale...
Zaznaczamy, wolny zawodnik na giełdzie, stary wiewiór.
Tak, zawo- zawodnik, <laughs> do tego trzeba dodać. I w ogóle świetna zagrywka, nie? Bo jakbym, nie daj Bóg, wygrał z Muranem, to kogo mi teraz dali? <laughs> Mistera Załęckiego do walki, a tak to mogę z...
Nie, no Paweł Jóźwiaka.
Aha, no a tak to mogę z lamusami się teraz od zera bić, od drabinki budować to wszystko. Czy to nie jest piękne? Aczkolwiek jest jedna, nie mam do, nie mam złej krwi i tam z młodymi ludźmi nie chciałbym się kopać po prostu po, po, po kostkach. Ale jest jeden taki po prostu szczoch, którego jak mnie odpaliło, to, to, to jest, jestem w szoku. Nie? Jest jeden zawodnik, do którego mam już naprawdę jakąś nienawiść, jeżeli się okaże to prawdą to, co było powiedziane. Bo Muran, wiadomo, światopoglądowo niektóre rzeczy są, są dziwne, to, to co głosi, ale robi to ludziom, którzy potrafią się obronić i którzy w jakiś tam sposób podejmują z nim narrację lub nie. Ja nie będę jego ambasadorem, ani jego tym antagonistą totalnym, ale ten taki gnojek jest, który po prostu mojego widza, niepełnosprawny chłopak, któremu chciałem troszeczkę e, e, życia, no, znaczy trochę jakby mu ulżyć w tym wszystkim, żeby też poczuł, jak jest fajnie, nie? Pojechać sobie na tą galę i zobaczyć, co się dzieje. Nie? To gdzieś był live z tym Robalinim, to ta, to ta kurwa go po prostu gdzieś tam pojechała, niepełnosprawnego chłopaka, jak, jak był, jeżeli to się okaże prawdą, bo to też z zastrzeżeniem, nie? Ale to już jest potwierdzone, widz potwierdził, że jakieś tam, że, że na live'ie lecieli po niepełnosprawnym chłopaku i to, i, i to Adamie, który, który był, jest w moim teamie poniekąd i kurde, chcieli mu wjechać na, na chatę, kiboli mu nasłać, no po prostu jakieś chore akcje.
Dlaczego w ogóle?
Nie wiem, nie wiem, bo na live'ie coś wypłynęło. Jeżeli nawet by było, że oni zaczęli się kłócić, a chłopak, gdzie chłopaka by poniosło, to powinien wiedzieć taki typ, że, że po prostu odcina się go od live'a i tyle, a nie jedzie i się straszy, że wjadą. Nie? No już było gdzieś tam w mediach, że gdzieś tam autystyczne dziecko próbowali terroryzować, albo ten Kawiak, tak? Ten I któryś, tak, znaczy nie, nie porównuję do, do, do niej, no ale też to już jest takie najgorsze pa, pato, patocelebrycztwo, jakie może być.
Kawiak, tak?
No, ten typek to jest zawodnik akurat, czyli jest dobra okazja, żeby wdeptać szczocha w ziemię po prostu i tyle. No to jest Robalini, no to go zgniata jak karalucha po prostu. Jeżeli to się okaże prawdą, to już ma gnój przesrane, nie?
Ale to jest gdzieś, myślisz, nagrane, bo wiesz, bo jeżeli nie ma tego nagrane, to łatwo będzie mu się z tego wybronić.
Myślę, że Adam, bo jeszcze mam kontakt, on, on nie mówi do, płynnie, że ma to i powiedział, że mi to udostępni, ale potwierdzili też ten chłop, tak, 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 tak.
Adam to jest ten, nie, ten niepełnosprawny chłopak, tak?
Gdzie, heja, gdzie mam pozwolenie na to i potwierdzenie i jeszcze jeden widz potwierdził, że było tak na live'ie, po prostu myślę, że to jest bardzo prawdopodobne. Nie? Warunkowo ja postaram się zdobyć materiały na to, że tak było, bo podobno gdzieś tam jest to zarejestrowane.
Mhm. Y, czyli to ci powiedział ten Adam jakoś po gali, tak? Y, złapał z tobą kontakt, napisał ci to.
Nie. Było tak, że ja tam jeszcze drugiego chłopaczka, takiego niepełnosprawnego Bartka, mhm. gdzieś tam dałem na Instagramie, żeby go gdzieś tam zalajkowali i tam rozmawiam, no i Adama wcześniej, jeden z widzów powiedział, że Adam się gdzieś tam źle odzywał, że, ale został sprowokowany i tak dalej. No to, to, ty zapytałeś, czy mam na, na osi jakichś tych po prostu rywali. Ja go dzisiaj praktycznie dopytałem, o co tu chodziło, no i powiedział rzeczywiście i powiedział mi takie, takie hity, że kurde go chcieli dojechać i wjechać tam jemu na chatę i tego typu. Po prostu na świeżo zagotowałem się lekko, być może, że później ogólnie jestem z człowiekiem stonowanym, że później bym tak mocno do tego nie podchodził, ale na ten moment e, chciałbym po prostu gnoja wbić w ziemię, żeby sobie...
Bo to już nawet, tylko ci wejdę w słowo, to już nawet nie chodzi o sam ten czyn, tylko to też z tego względu chyba mogę go nazwać, no, że to jest twój kolega, tak? Y, Adam.
Adam? No tak, to jest, to jest mój kolega, był mega zadowolony, był nawet u Moniki Laskowskiej na wywiadzie, gdzieś tam się, gdzieś był, było przecięcie tego, on na gali był zadowolony. No ja się cieszę, że mogłem jakieś tam małe marzenie spełnić chłopakowi, a inni mu brużdżą po prostu. I nie dość, że się powinni wszyscy cieszyć, że są zdrowi i mogą sobie żyć, zamiast z tego życia jakoś korzystać, to po prostu próbują dojechać chłopaka niepełnosprawnego, to jest lipa, nie? Tym bardziej, że on walczy o normalność, chce żyć tym życiem, jeździć na te gale, lubi mnie, no to jeżeli gość był zachwycony, że gdzieś tam mógł, mógł ze mną pojechać, to to jest w moim teamie, jeden za wszystkich.
Mhm.
No jak ja coś takiego słyszę, to od razu e, walę na ryj tego typa, nie?
Znaczy, no jeśli to się okaże prawdą, no to strzelam, że będzie głośno, bo no, to są obrzydliwe rzeczy, tak? To trzeba nazywać sprawę po imieniu tak, jak jest. Dobrze, to tu...
Nie no, tych patostreamerów i tych wszystkich patocelebrytów nowych, oni są po prostu głupi, oni się sami zamiatają. No. W tym momencie internet jest e, na, Na celowniku są wszyscy, ty, typu taki kawiak, kawiak.
Znaczy tym to się zajęły służby, został zatrzymany, tak, dostanie pewnie po prostu odpowiedni wyrok za swoje czyny i tak powinno być w naszym państwie, jak i pewnie w każdym państwie.
Dobra, no ale bardzo dobrze. Ale, ale jeżeli ten... No ale... Zgadza się, no to idzie to w dobrym kierunku. No ale ten, nie, niech wypłynie sprawa tego typka i e, załatwiamy temat, nie? Jeżeli nie ja, to niech, niech kto inny to zrobi, ale ja i tak mu wy, wy, wypalę mu w ryj, jeżeli się to okaże prawdą.
Maćku, strzelam, że chciałbyś, co dalej zostać w tych freak fightach? Widzę po tobie.
Ja, nie, nie no, wolałbym nie mieć takich sytuacji jak z tym, z tym typem, no ale one się tam...
Uzależniają, co? Nie chodzi mi o taką sytuację, chodzi mi po prostu o sam, um, samo tako, same tako, takie prawo bycia tutaj, wiesz, walczenie, te konferencje, te wywiady, to jest fajne, nie?
Hmm. Nie, no to...
To uzależnia.
Zawsze byłem po tej drugiej stronie, gdzie gdzieś tam byłem jakimś małym zapleczem dla Maxa, a teraz się okazuje, że sam jestem w środku. E, mówiłem, że mam wycięty układ nerwowy, bo miałem, ale jednak tego kortyzolu dużo, wszelkich e, emocji się namnożyło tyle, że to było jakieś, e, jakiś temat do pociągnięcia trudny, nie? Ale to jest wyzwanie, a ja lubię wyzwania i spoko. Teraz walka i ćwiczenie, okazałem się słabym e, zawodnikiem, no to jest okazja, żeby to podciągnąć. To, to, to jest super, spoko.
Tutaj też jest fajna opcja do wyjaśnienia jednej kwestii, bo y, pan Jacek Murański, jak z nim robiłem wywiad y, w pokoju hotelowym, powiedział mi, że ty ważyłeś osiemdziesiąt albo osiemdziesiąt dwa kilogramy.
Mm.
Ale z tego, co ja sprawdziłem później, to ty ważyłeś sporo mniej.
Znaczy, ja zaczynając przygodę to ważyłem sześćdziesiąt dziewięć, tylko <laughs> nie chciałem się za bardzo z tym wynurzać.
Serio?
<laughs> Ale zacząłem jeść. W ogóle y, przez to, że zacząłem ćwiczyć, wcale nie, nie tyłem, chociaż gdzieś tam szukałem tych diet i się...
No bo to spalasz, wiesz, tam mnóstwo kalorii, no nie?
Tak. Nagle...
Ogrom kalorii.
No to na, na, na ważeniu oficjalnym, gdzie się nażarłem po prostu jeszcze, bo jadłem tych kalorii w cholerę, no to wyszedłem, wyszło chyba siedemdziesiąt trzy kilo, e, czyli <laughs> no, to już jest chudy byk.
No to kawał byka, nie? <laughs> No to praktycznie dziesięć mniej, co, co mi powiedział pan Jacek.
<laughs> No dobrze, ale...
O panie Jacku, nieładnie, nieładnie.
Nie, no to, ale to nie ma znaczenia. Zgodziliśmy się na to i, i tyle, i bitka. Jacek też powiedział, że nie będzie zrzucał kilogramów. Ja to rozumiem poniekąd. Znaczy, fajnie by było, jakby zrzucił, ale nie zrzucił. Powiedział, że miał się bić z cięższym rywalem. W naszym wieku to wcale nie jest takie proste, bo ja nie mogłem przytyć, on może nie może zrzucić, a, a z drugiej strony nie, nie potrzebował tego. Zgodziliśmy się i, i tyle. No, temat już pozamiatany.
No tak, tak. Myślisz, że dobrze się zaprezentowałeś? Nie mówię o pojedynku, mówię o tych programach, o programach, o konferencji.
Nie, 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 uważam, że Jacek gdzieś tam zmiótł mnie z planszy, ale w sumie jestem zadowolony z tego. Znaczy, ja miałem też cel, żeby się dowiedzieć, jak Jacek postrzega sobie pewne rzeczy. Taki Prywatny, nie? Jak on się za, zapatruje na Bóg, honor, ojczyzna, mniej więcej wiem, o co chodzi, że Jacek nie robi też pewnych rzeczy, mógłby upubliczniać bardziej to, to, to hasło, bo to jest bardzo przydatne. Bardzo mi się podobało zresztą to, co powiedział, mimo tego, że nie, nie pawam do niego wielkim entuzjazmem, to że y, powiedział, y, wyeksponował to, że y, Minda jest naszym bohaterem, gdzie wiesz, nie, y, inni ludzie nie chcą mu podawać ręki i wyznaczają nam kanony moralne, nie? Gdzie tacy po prostu ludzie walczą o, o, o nasze miejsce w, w, po prostu i pozycję Polski gdzieś na, na, na świecie, o nasz kraj, no, no, no rzecz najkrócej ujmując, i ja to za to akurat szanuję Jacka. Ale in, w innych tematach no, jest kontrowersyjny, tak jak zawsze. I tyle. No, mieliśmy potyczki, on e, oczywiście dobrze to wszystko sobie ubierał, tylko ja nie chciałem wciągać osób trzecich. To jest dla mnie najistotniejsze, że nie mógł atakować. Kiedy mnie atakował, było okej. Kiedy bałem się, że zaatakuje, zresztą tak jak niepotrzebnie z jego bratem podnieśliśmy temat, to bałem się, że będą jeszcze inne osoby i nie będę ich wymieniał, także wolę dostać medialny wpierdol niż wyciągać osoby na, na świecznik, które mogą mieć pretensje o to, że ja je wykorzystywałem. Jeżeli ja bym był atakowany, to jak najbardziej byłoby spoko. Podjęlibyśmy polemikę mocniej.
Czyli co miałeś z tyłu głowy ciągle coś takiego, żeby inne osoby nie zostały wciągnięte do tego waszego konfliktu?
No w cholerę, bo to na tym ja też case oparłem, że na przykład bardzo mi się nie podobało to, że tak na tańcule najechali, że, że gdzieś tam e, ta rodzina dostała rikoszetem i to bardzo mocnym, to, to jest najgorsza rzecz, jaka może być. I e, mi się wydaje, że tam jak był jeszcze ten pan słynny Andrzej w Fejmie, to on też to trochę trzymał za, za, za twarz, żeby to kurczę mocno się nie rozlewało, nie? No bo gdzieś tam przytemperował, żeby Ferrari tego nie upublicznił. Mam nadzieję, że tak było. Zresztą kulisów nie znam do końca, ale chyba Wardęga coś tam wspomniał, że też e, e, wtedy też nie likował i Andrzej jak, jakby trzymał te, ten temat, nie? Mo, y, po prostu nie pozwalał się rozbrykać niektórym zawodnikom i te jakieś normy moralne były, bo wyświetlenia muszą być, wiadomo, to na, Natan robi jakieś oborę, nie wiadomo, że zyskuje coś.
Nie jesteś fanem Natana? Znaczy to nie jest Natan, tak, także nie wiem jak określić go.
To znaczy robi robotę, ale jak przekroczy Rubikon, znaczy jest teraz w roli po prostu nadwornego błazna, nie? Któremu uchodzi bardzo wiele. Tak to było. Ale przekroczy Rubikon, komuś się coś nie spodoba, nawet nie zawodnicy, tylko ktoś i oberwią federację, nie? Jeżeli ten e, gnojek po prostu dozna jakiejś kontuzji i zaszkodzi wszystkim. A Urabia opinię publiczną, wszyscy o tym mówią, nieważne jak, ważne, że nie przekręcają nazwiska, czyli zgadza się, zgadza się marketingowa zasada, no ale powinna federacja zareagować i troszeczkę go przytemperować. Zresztą już zrobiła w jednej sytuacji.
E, Maćku, a powiedz mi e, jeszcze jedną rzecz. E, ty mówisz o tym, to jest twój jeden potencjalny rywal, Robalini.
Znaczy to jest, to jest postać, która mnie po prostu wkurwiła w tym momencie, bo ja nie chciałbym się z małolatami bić, ale temu trzeba po prostu nawalić, jeżeli to się okaże. Potwierdzone zostaną informacje, a już są w dużej mierze jakby poszlaki, znaczy myślę, że to już jest potwierdzone, bo widz i, i sam Adam o tym powiedział, że tak było. Ja dostałem info od widza, Adam to potwierdził, czyli można powiedzieć, że to już jest bardzo duża doza prawdopodobieństwa, że tak było.
A co z tą walką dwóch na dwóch? Ty z Maxem na Murana i Ferrariego.
No Ferrari to tchórz, złapał, e, nagle nabrał odwagi, jak zobaczył, jak mi, to, jak mi poszło z Jacą, bo unikał walki z Maxem i cały czas stronił, zresztą podważał e, e, pas jako, jako prestiżowe coś, co jest w fejmie. Może błąd, że federacja na przykład do celebracji wręczania pasów nie wzięła któregoś z włodarzy. Może to też był mały kamyczek dla, do, do jego ogródka, może to jest. Ale Ferrari jakby unikał, stronił, że co to z wiewiórem wygrywać, ale zobaczył, że dostałem wpierdol szybko od Jacy, to nabrał odwagi i chce, i zachciał to dwóch na dwóch. Jeżeli Ferrari chce się ze mną bić, to ja mogę na, na dzień dzisiejszy podjąć wyzwanie na maczety albo na miecze, nie, nie robiąc jakiejś analogii do tego, co tam się działo. Na, na ten że, po prostu case i na dzisiejsze możliwości moje w walce wręcz, a czy w walce w M M A, czy, czy w innych formułach, to ja na, na, na miecze.
Słuchaj, ale były jakieś, um, po, nie wiem, zapytania, ja nie mówię o negocjacjach, a propos tego pojedynku, czy nie?
A. Były, były jakieś tam, no ale no tak, to na ten Mateusz Kaniowski coś tam zapytał, ja stwierdziłem, że to nie.
Ale chodzi mi o organizacji.
Nie, no to bez sensu mieć mecz. Przecież wiesz, ja jestem lamusem na dzień dzisiejszy, no, musiałbym pokazać coś w ogóle, powygrywać. No, Jacek jednak zdeklasował mnie, no to oczywiste, to nie miałoby sensu. To co Max by mnie zne- zneutralizowali chwilę i, i, i dobraliby się do Maxa. No, ja nie chciałbym brać na siebie odpowiedzialność. Jeżeli miałbym z dwóch na dwóch walczyć, to ja wolałbym być tym silniejszym, na którym można się oprzeć, a nie słabszym, którego trzeba ciągnąć.
Cały czas coś, coś do mnie, kurde, tutaj wali, ale doszła do mnie bardzo ważna wiadomość, że telewizor mi wysłał Media Expert, <laughs> także bardzo fajnie.
Brawo. Czy jednak telewizja żyje i ma się dobrze. <laughs>
Nie, bo kupiłem, żeby, żeby grać na konsoli. No, a, bu, a, a, a była taka promocja, o człowieku, jeszcze kupiłem sobie e, soundbara, minus pięćdziesiąt procent i naprawdę był minus pięćdziesiąt procent, bo sprawdzałem, sztos.
Okej, okej. Black Friday. Mm. Okej.
Maćku, to co, możemy się spodziewać, nie wiem, w przyszłym roku twojego, myślisz, powrotu do oktagonu?
No jeżeli znajdzie federacja na mnie pomysł i ja po prostu też może, być może muszę mocniej poddymić, ale nie, nie, nie robiąc obory totalnej, no to jak najbardziej. Trzeba zacząć przede wszystkim ćwiczyć, no bo teraz kontuzje, po, kontuzje poszły sobie, ten, yy, zaleczone, trzeba się wziąć i zacząć pracować.
No, trzeba.
Jest to zajawa, jest to fajne, nie? Dostać w ryj. Jest, zawsze chciałem być wojownikiem, ale jakoś ten, yy, kariera zawodowa nie pozwalała mi na to. No, a teraz mogę być freak fightowym wojownikiem, nie? Nawet z tej z, naj, z najniższej półki, ale jest przyjemnie dać komuś chociaż raz w ryj, bo Jaca raz dostał w to po ryju, to było <laughs> spoko.
Możesz być. <laughs> A powiedz mi, co u Maxa, bo teraz nie ma go w mediach, nie ma go w sieci. Żyje on w ogóle, czy nie?
Mało z nim. No, pewnie żyje, bo coś tam z nim rozmawiam, no ale kontakt jest gdzieś, może jeszcze celebruję zwycięstwo po walce.
Od, odwrócił się od ojca po porażce.
<laughs> Nie sądzę, no nie, no coś tam zacznie, ale to będzie dobra okazja, jak wrócimy na matę.
No.
On już wrócił na matę, ja jeszcze nie, także siema. A, także będzie dobrze.
No. On wrócił, trenuje.
On trenuje, wrócił. Może się jakaś zajawi mu się jakaś walka, bo tak to sam z siebie to nie wiem, czy tak, tak sam by sobie wrócił. Nie?
No właśnie, no to czyli, czyli pewnie coś tam się, coś tam się powoli kroi. E, słuchaj, będziemy powoli kończyć. E, fajnie było się spotkać, fajnie było cię po raz kolejny zobaczyć.
Bardzo miło, mi również.
E, nasi widzowie też lubią z tobą rozmowę. No i co, ja czekam e, na twój powrót. Tylko teraz właśnie chciałem, żebyś dostał rywala swoich gabarytów, no bo takie, wiesz, pojedynki, gdzie jest między wami ile było różnicy? dwadzieścia pięć kilogramów, tak? Na to wychodzi.
No mogło być dwadzieścia, ale to mówię, to małe znaczenie. Można przyjąć dwadzieścia.
Ile ważył, ile ważył Muran?
osiemdziesiąt trzy, ja siedemdziesiąt trzy na walce, no dwadzieścia kilo trzeba może, można przyjąć.
dziewięćdziesiąt trzy, tak? On.
dziewięćdziesiąt, tak, dziewięćdziesiąt trzy. No, no ja myślę, że trzy dwadzieścia to, to by to...
To prawie połowa ciebie. dwadzieścia kilogramów.
No, no bez przesady.
Nie, śmieję się, śmieję się.
<laughs>
To co, Maćku, słuchaj, wracaj do treningów, powodzenia w życiu prywatnym, no i co? No i do zobaczenia.
Dzięki serdeczne. I wzajemnie. Powodzonka.